A więc yo, cześć, siemaneczki, z tej strony GenetiC i w dzisiejszym odcinku mamy nowe skrzyneczki, nowe kolekcje, tutaj są Counter Strike dwa zbrojownia. Jak widzicie, mamy tutaj niezłe, niezłe rzeczy. Mamy tutaj również Jester tryb, który na pewno w dzisiejszym odcinku nam się przyda, więc zostańcie ze mną do końca, ale oczywiście na wstępie pamiętajcie również o wpisaniu w tym właśnie miejscu kodu GENETIC po darmowe dziesięć procent bonus do depozytu i dwa złote dziesięć groszy na start. Wiele metod płatności i oczywiście jeżeli chcecie wpłacać, to wpłacajcie tylko i wyłącznie z głową i tylko i wyłącznie jeżeli macie ukończone osiemnaście lat, ale jeżeli już wpłacacie, to macie tutaj dwa konkursiki na ponad tysiąc złotych. Minimalna wpłata trzydzieści, minimalna wpłata pięćdziesiąt. Im więcej wpłacicie, tym większe szanse macie na wygranie, ale możecie wygrać najmniejszą wpłatą, co też jest bardzo, bardzo spoczko. No i co, dwadzieścia sześć osób, trzydzieści dwie osoby, no nic, tylko czekać, aż ktoś, e, wygra, więc koniecznie to sprawdzajcie, a my już przejdźmy sobie do tej zbrojowni. I mamy tutaj pięć procent na koskę. No pięć procent na koskę brzmi całkiem spoczko. Zobaczymy, czy uda nam się ją dropnąć. Póki co Vaporwave, piękny skinek i jeszcze kałaszek piękny, dwa tysiące trzysta. Ogromny pitos. No tutaj już dużo gorzej, tutaj już dużo gorzej. Tutaj nie wiem, stówka? No stówka. Dobra, daj kosę. Stój. Jak ja kocham dropić kosy. Jak ja kocham dropić kosy w tym C S-ie, naprawdę. Sprawdźmy. No kukri, no najgorszy kukri, no ale nadal kosa to kosa. Nie na, nie w C S-ie tak właściwie, a na C S G O Skinsie, bo w C S-ie dropnąć kosę, no to serdecznie życzę powodzenia. Yy, no ale co, lecimy dalej sobie z tym galerii i mamy kolejną kosę. Pięknie, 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 pięknie. Sprawdźmy, jaka tym razem. Jaka koska tym razem. No i znowu beznadziejna, ale kosa to jest kosa. Zobaczmy, może uda nam się dropnąć trzecią. No trzeciej, no. To już było trochę, to już było trochę tutaj, y, bezczelne z mojej strony, gdybym prosił o trzecią, ale fajnie by było jednak ją zobaczyć. Okej, Vaporwave, mamy sześć tysięcy siedemset. Kuźwa, myślałem. Piękny jest ten Glock, bardzo mi się podoba. Jak widzieliście już odcinek u mnie z operacji, yy, w sumie dawno był, ale był. Yy, to bardzo, bardzo dobrze mówiłem o tym Glocku, no i dalej moje zdanie się nie zmienia. Jest piękny, ja pierdzielę, jak te kosy lecą na pięciu i pół procenta. No, Night Stripe teraz nieco lepiej, ale i tak te kosy są beznadziejne, szczerze. Okej, zarąbiste otwarcie, Factory New StatTrak. To było lepsze niż wszystkie kosy, jakie w dzisiejszym odcinku zobaczyliśmy, chyba że coś w tym momencie się zmieni.
No nie, nic się nie zmienia. Kompletnie nic się nie zmienia. Ale ta skrzynka na tym Jester, na tym Jokerze, na klaunie oddaje zajebiście. Ej, szczerze, to jest mega pogrom. Również w dzisiejszym odcinku macie do wygrania na przykład, dajmy na to, mm, kurczę, co ja wam mogę rozdać? Co ja wam mogę rozdać? Na przykład, kurde, jakiegoś skina do dwóch dyszek, którego sami sobie wybierzecie. A co zrobicie, jeżeli chcecie wygrać? Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu Back to back kosa. Sprawdźmy, co dostaniemy. Ja pierdzielę, w końcu piękna kosa. W końcu dobra kosa. I kolejna. Jazda. Jazda. Ja wiem, że te kosy, no to ciężko, żeby były jakimś takim profitem jak teraz, że dwa iks na przykład, bo te Kukri Knife to są generalnie z gówno warte, tak szczerze, ale no ważne, że lecą. Jeszcze te piękne gloczki nam lecą, nie no szczerze, rozpierdol ta skrzynka. Totalny rozpierdol. Zaraz będziemy przechodzili do następnych, oczywiście nie będziemy zostawali tylko na tej skrzynce, ale jak widzicie, aktualnie mam tutaj farmę siana. Oczywiście nie oznacza to, że wy też będziecie tak mieli, pamiętajcie, musicie to mieć z tyłu głowy, yy, ale no dla mnie to jest aktualnie farma siana, nie? Dobra, zostawiamy to, zostawiamy to. Odpuśćmy tę farmę siana na chwilę i przejdźmy sobie na tego cmyka. I tego cmyka sobie teraz pospamujmy i liczmy oczywiście na tę A W P-kę, bo co tutaj jeszcze jest oprócz A W P-ki? Chyba nic szczególnie. Opró- o, ja pierdolę, nie no nie wierzę. Kurwa, A W P i Digiel. Ja pierdolę, nie no serio. Te celowe otwarcia są jakieś przeklęte. W pozytywnym tego słowa znaczeniu. To, co to oddaje na tych solowych otwarciach, to ja pierdzielę. Tutaj na minus dwa. Okej, teraz jedno na plus, ale nie oddaję za dwa na minus, trzecie na minus, czwarte na minus, piąte na minus, szóste na minus, siódme na minus, ósme na minus, ej, dobra, dyma jednak, dziewiąte na minus, dziesiąte na minus, jedenaste, ja pierdzielę, dwanaście skrzynek bez profitu, trzynaście, czternaście, piętnaście, ja pierdzielę, szesnaście. My przepalamy wszystko tak naprawdę teraz. siedemnaście. Wiedziałem, wiedziałem, że to nie może być tak pięknie. Ale daj mi chociaż raz tego kałacha. Daj mi chociaż spojrzeć na tego kałacha. Nie no, nie. Dobra, mamy kałacha, ja uciekam. Mamy kałacha, ja uciekam. I tak straciliśmy w cholerę na tej skrzynce. Ale to naprawdę w cholerę. I lecimy teraz po M cztery Fade. I lecimy z tym. M cztery Fade, poproszę, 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 poproszę. I tak, to co się dzieje w dzisiejszym odcinku, to jest dla mnie jeden wielki szok. Jeden wielki szok, kurwa, M cztery Fade. Ja pierdolę back to back.
Brak mi słów. O co kurwa chodzi dzisiaj? Ja chciałem jeszcze przetestować w poprzednim odcinku jedną skrzynkę. Porcelain Case i wydaje mi się, że to jest najlepszy moment na sprawdzenie tej skrzynki. Ja jestem szczerze w szoku. Ja jestem kurwa szczerze w szoku. Nie wiem, co się dzieje. Kompletnie nie wiem, co się dzieje. Ale mam nadzieję, że ten battle odda. Shared mode, cztery osoby i lecimy z tym. sześć tysięcy złotych. Proszę, niech to odda. Proszę, niech to odda. Każdemu najlepszy drop. Każdemu A W P Gungnir. cztery A W P Gungnir w jednej rolce. Patrzcie, to. Nie, dobra, okej, no nie ma najgorzej, nie ma najgorzej. Jest nawet dobrze, bym powiedział. Sprawdźmy drugą skrzynkę. Smyki, Silk Tiger, no tutaj akurat już tragedia. I tutaj też tragedia, no okej, no wyobrażę... Nie, no i jeszcze... Bot dostaje osiemset tysięcy tokenów, osiemset tysięcy tokenów, wy wiecie, ile to jest? To jest karambit plus rękawiczki. Ja pierdzielę, no niesprawiedliwe. I tak wydaje mi się, że zrobiliśmy profit na tamten case battle'u, więc nie masz takiej tragedii, ale zrobimy sobie jeszcze tę skrzynkę na cztery osoby w trybie Jester. No i tutaj już Gungnir jeden moim zdaniem musi paść. Pada jeden Gungnir. Na całą battle pada jeden Gungnir. Góra dwa. Góra dwa, dwoma też bym nie pogardził. Gungnir, poproszę. Ale pizd... Ja pierdolę Sapphire! Ja pierdolę! Ja myślałem, że to jest Doppler zwykły. Ja myślałem, że to jest zwykły Doppler. Dobra, all in. All in na te skrzynki. All in na te skrzynki. Taki powrót do skrzyneczki to mi się podoba. Taki powrót do skrzyneczki to mi się kurwa podoba. Gungnir. W tym momencie Gungnir. Bang. Dobra, gówno. Ale może druga, może druga. Gungnir. Ja pierdolę, tragedia. Dobra, to już było, to już było, to już była odklejka. Nie, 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 zostawiamy to, zostawiamy to. Nie, to była totalna kurwa odklejka. Jestem na siebie zły. Jestem na siebie totalnie zły za to, co zrobiłem, bo ten ostatni battle, no widzicie, ile oddał. Pięć koła z dwudziestu prawie. Ja pierdzielę. I tak mam profit. I tak mam profit. Dobra, nie podłamujemy się. I tak mam profit. Zostajemy przy tym. Pamiętajcie, że w tym miejscu wpisywać kodzik GENETIC. dziesięć procent bonusu depozytu, dwa złote dziesięć groszy na start. I pamiętajcie, że takie rzeczy, jak dzieją się w dzisiejszym odcinku, nie dzieją się zbyt często i musicie mieć to na uwadze. Dzięki wielkie za oglądanie. Elo.